Zjadłbym coś. Mogę palić pieniędzmi. <laughs>
Da się skraftować łuk przecież z tym.
Co się da? Teraz się da. Wcześniej się nie dało. Muszę się napić. Dlatego chciałem żyć na plaży. Teraz mogę być snajperem. Panie pan. Dobra, pora napić się wody. Albo niech stracę. Fanta może być. Patrz, pan, ja jestem, ja jestem łucznik. Tam jest idealna plaża.
Tak, to jak zajdą nas od góry, nie będzie tak już fajna plaża.
Oj tam.
Będziemy latać po ten... No, no po drzewa jak debile.
Tak.
Nie, no nie wiem, czy ta plaża jest dobra, bo będziemy tak latać po, ten, po, no, po drewno.
Hmm, niech stracę. Może być ewentualnie ta górka, z której przyszliśmy.
To tutaj?
Wciąż mamy ładny widok.
Yy, chodź do tych kontenerów, tam są te części od komputera. Ale zanim trzeba coś się napić.
Okej. Trzeba złożyć swojego gamingowego P C.
Ej, yy, chodź do tej kopalni może. Chodź, chodźmy. Jolo. Chodź.
Chodź tu.
No już, już coś, coś mi, coś mi laguje dziwnie.
W kejwach tak zawsze jest, spokojnie. Chodź, się zesrałem.
Wow!
O kurwa! Spadamy! Spadamy! Nie, w dupie mam.
Lepiej było z wycieczki do Cave'a.
Nie, bo nas zabiły po prostu, nie? A, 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 a możemy się osiedlić na plaży tam, gdzie my byliśmy, no.
Siup, siup, siup.
Gdzieś ukazywałem, gdzie się osiedliłem z kolegą.
Mm. Nie wiem, czy ta, tam ta plaża jest, jest taktyczną plażą. Którędy do domu? A tędy. A, słońce.
Chodź, a ja do kontenerów.
Da. Ja pierdzielę, jak ja jestem snajper. Jak w tych kontenerach nic nie ma.
Tak? To idź dalej.
A bo to trzeba rozwalić, to wróć. <laughs>
<laughs> O, wiem gdzie będziemy mieć campsite, chodź.
Pominąłeś części do kompa.
No bo ja już mam full.
A ja też.
<laughs>
Hm. Ej, bo zgub... ktoś mi ukradł moją dzidę.
Nie wiem, ja zrobiłem sobie swoją wcześniej.
Ale ja przed chwilą jeszcze miałem dzidę.
Gdzie, to może tu obok tego drzewa, o tutaj, do tych resztki, tutaj.
Nie mam kości.
No, to musimy na kanibal, ale chodź.
Ale nie mam dzidy.
Może to chuj, trudno, bo ja siekiera robił.
Jestem bezbronny. No patrz, królik przede mną spierdziela, ja nie mogę mu nic zrobić. Straciłem całe, całe, całą staminę na uderzeniu królika, który był dwa kilometry ode mnie.
Ej, mamy problem.
No, nie mam dzidy.
Nie da się tej wody brać.
Co ty gadasz?
No to jest, no.
Dziwne.
Dobra, więc chodźmy dalej.
Ale co dzidę?
No to z, kurwa, no. Znajdzie się kanibala, upieprzy się go, spali się i będziesz miał dzidę.
Nie mam dzidy.
Chodź, chodź, chodź za mną.
Mam kanibali.
Osiedlamy się tu?
I tak tutaj też nie mogę zanurzyć garnka.
Możesz.
Dziwne.
Idź stąd. No co za chłop?
<laughs> O, grzybek.
Nie ma dla psa.
Hej.
<laughs> Hej.
<laughs>
Zejdź stąd, idź stąd, idź stąd. <laughs> Mordo!
O ty. No, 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 no. I co, boisz się snajpera? Też bym się bał. Ty nie trafisz, a ja trafię.
Dzisiaj strzelisz?
Nie. <laughs> Szkoda mi ammo.
Okej.
<laughs> O, grzybek. O, grzybek.
No mordo, kuźwa!
Co?
To jest moje żarcie. O, to zjem se to, dobra?
Co? To nie, to nie było twoje?
Chyba nie.
A to jedz, tam smacznego. Nawet, nawet nie wiedziałem, że ja tam coś wrzuciłem.
Cholera, podpaliłem się.
<laughs> Ja się palisz.
Jak ktoś tu są ryby, więc se upoluj trochę.
O! Gdzie, gdzie, gdzie? Widzę rybę!
Patrz.
Pa, zrobiłem.
To jest tak jakby generator jedzenia.
O! Dobry jestem, nie?
Dobra, ej, to osiedlamy się gdzieś tutaj, bo to jest yy, nieskończone źródełko jedzenia.
Dobra, to osiedlimy się tutaj, chodź.
Tutaj?
Idealne miejsce.
No i pokczampik. Dobra, to ja robię schron.
Mhm.
Na razie taki zrobimy, tak, na początek, czekaj, tylko gdzie.
Ja mam dwadzieścia dziewięć strzał jeszcze, to git. Mm.
Idziemy, chodź. Idziemy rąbać drewno.
Idę rąbać drewno. Ale urwał. Tu jest ptak. Zapisać grę?
Czekaj. No zapisz se. Wiesz, co by się teraz przydało? Takie mury pieprznąć obok.
Jeszcze jak? Chociaż wiesz, co by się jeszcze bardziej przydało? Dzida.
Mas z tą dzidą, kurwa.
No bo zgubiłem dzidę. Królik mi zjadł.
<laughs> Czekaj, zobaczę, co tu można takiego ciekawego tego wybudować. Yy, suszarka na mięso.
Zbuduj... Zbuduj ten... Yy, szafę na drzewo.
Masz przyjacieli?
Kogo?
Nic nieważne. Eee, czemu ty niszczysz kłody?
Nie niszczę kłód, niszczę drzewa.
No. Jezu, ale się czepiasz, mordo.
<laughs> Mnie oskarżasz bezpodstawnie, bo zbieram drzewo i ty masz zrobić miejsce, gdzie będziemy mogli je składać. O, mogę tu po postawić mięso?
Widzenie. Co, to robimy klatkę na kło- ten, na kłody?
Tak. Mało tego miejsca na to jedzenie.
Chłop to nogę suszy.
Tak.
Tylko obawia mnie to, że tego się nie da powiększyć.
Już drugą.
W sensie jakoś się da, nie, ja nie pamiętam. Jak będziemy mieć niskie sanity, to można robić totemy z kanibali.
Tak spierdziela. Mam full patyków.
No nie!
Coś ty zrobił?
Nic nie rób, ja muszę to jakoś... Czekaj. Muszę jakoś powiększyć te stojaki, ale nie wiem jak.
No nie da się. Trzeba stworzyć drugi.
Dobra. Twoi rodzice obchodzą święta?
Ja na pierwszy dzień lecimy, jedziemy do, do znajomych. Także nie będzie live'a.
Wiesz, mnie też nie będzie, więc... Mówisz, że będzie gorzoła lana. <laughs>
A, normalnie. E, tworzysz drugi podajnik na nogi? A czy istnieje ognisko, które po spaleniu się nie niszczy?
Takie ognisko pierdolne, patrz.
O kuźwa. Idę po, po to. Skończyły mi się patyki. Może podajnik na patyki też zrobisz?
Zrobię.
To bardzo mądre, mądre stwierdzenie.
A to, co my gramy, to... No, to, no, to na YouTube'a to będziesz rzucał?
No, tak planuję.
O Boże. Ja mam cztery patyki, teraz ty zbierz tam trzy. Ja zaraz idę się myć.
Chodź tu szybko, bo mi zimno jest. No i chyba tobie też.
Idę. Mi też. Zmęczyłem się. A, o kurwa. <laughs>
Ja pier... Co za chłop. Co za chłop.
Dobra. Mam patyk. Jak masz drugi, to dawaj.
No nie dojdę, bo nie mam kondychy.
Dawaj. Rzucaj patyk. Jej. O, ciepło.
Ja pier... No idź, <laughs> idź do, idź, idź do ogniska, bo się spalisz.
Co? Idź do ogniska.
No idź, bo palisz się.
A ja się palę, ta?
Ta.
A, to fajny.
A to yy, stop, już nie, już nie.
A to <laughs> kłamałem się, nie paliłem się. Chłop do mnie, idź do ogniska, bo się spalisz. Ja sobie myślę, co?
Ja pierdolę.
<laughs> I mnie pouczał, mnie pouczał.
Chodź spać, chodź spać, chodź spać.
Czekaj, powieszę jej jedzenie.
No szybko, bo zmarznę.
Dobra, idę spać. Uff. Dobra. Dlaczego nie mogę powiesić jedzenia? Dlaczego z ptaków nie ma jedzenia? A jedzenie na suszarce jest zdatne do jedzenia, czy trzeba je mimo wszystko spalić?
Masz trzy patyki?
<laughs> No tak, aha. Wcale tego nam nie brakowało do ogniska, nie? Mam dwa patyki.
Dobra, ja mam wszystkie trzy.
A ja mam pięć. Sześć.
Weź tę nogę wyrąb, chłopie.
<laughs> Nie no, piękna jest. Ej, bo ja jestem wciul głodny. Masz może coś do jedzenia?
Trzeba wziąć z suszarki.
To da się jeść z suszarki?
Ej, chłopie, ale zgnitego mięsa się nie bierze.
Co?
Zgnitego mięsa się nie bierze na suszarkę.
A jak wygląda zgnite?
No jest taki podpisane.
Uh, dried meat. To chyba nie jest zgnite, nie?
O, bo wywaliłem już, kurwa.
Ale to tutaj to jest dobre.
Ja pierdolę. Tutaj żeś położył trzy, no, trzy zepsute.
A to jest dobre, się pytam. To jest dobre?
Tak, nawet już ususzone. Mogę zjeść?
Nie, daj mi, daj mi, daj mi.
<laughs> Kurwa, zjadłem, ja pierdolę.
No nie gadaj. E,
Coś ty mi... To, to, proszę państwa, wylatuje ta noga.
jak to tak? Ej, głodny jestem. Dobra, muszę sobie postawić ognisko. Bo nie ma rady. Masz może patyki? Dobra, mam dwa, wystarczyły. A to już ususzone było. Ja pierdzielę, akurat nie no, niezły timing. Ej, co jest? To jednak było surowe. O, muszę się napić. Gdzie jesteś? O! Nie ma Patryka. <laughs> Chyba już się poszedł myć.
Czy to jest zgniłe mięso? Chyba tak. No cóż. Nie można tego tutaj dać. Najgorzej. Dobra, zapiszmy grę. I idziemy sobie stąd. Wstrzymaj nagrywanie. By się przydało kliknąć to.